Kogo bierzesz?
No Ruka wezmę, nie?
O, no to ja smokiem pojadę. A co ja miałem brać? Twitcha albo... Aha, to atakujących.
I czekaj, zbrojownia.
Nic. A.
Zbrojownia to był chyba... Tutaj chyba dobre miejsce, co czy nie?
Nie, zobaczymy. To tylko 5 fal. Ja pierdoczę. Co ty? Co to było?
Budweiser. <laughs>
<laughs>
Hostiles regrouping.
Aha.
Secure the area.
To już wiemy, co to jest. Dobra. To jeszcze tutaj...
Leżą już kamizelki, nie?
Dobra, czekaj. To ja bym nie chciał pierwszy zginąć, wiesz, dzisiejszego wieczoru. To by tak głupio było, nie?
Hostile insertion. Keep the hostage safe.
Ale nikt nie widzi tych twoich kamizelek. To znaczyłem je. A od góry nam wejdą. U góry nie zatamowaliśmy tego syfu.
No trudno. Dobra.
Łożty, łożty, już wybucha coś. O kurde.
Jak tam?
Koleś chciał coś podłożyć, po stopie mu postrzelałem.
Dobrze, dobrze. A z góry jak mają wejść? Nic nie wejdą.
Górą wejdą nam. No i rozwalił to łajdak jeden.
Op 4 has 20 on the hostage. Hostiles neutralized. Hostiles regrouping. Secure the hostage.
Panowie, coś weźcie, kurwa, kamizelki.
Zaznacz im jeszcze raz.
No już zaznaczałem. O, dobra, biorą.
<clears throat> A co, oni nie widzą tego?
Oj. Czekaj, Arek. O.
Hostile insertion. Prepare to engage.
Arek, ja będę, patrz, ty jesteś tu, a ja będę po twojej... A, zostawiłeś dziurę.
Jo, co?
Dobra. Dobra. O.
O cholera, już?
Nie, ale na szczęście medyka położyli, nie przejmuj się. Pilnujmy swojej strony. Ich jest trzech.
The enemies left.
Oj, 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 oj. Co to, a nie.
Nie przebiegaj za mocno.
No właśnie, kurde.
Hostiles eliminated.
To mnie wkurza, że ludzie tak...
Wtrącił się typek i wiesz co, nie wiedziałem, czy strzelać, czy nie.
Reinforce the area. Hostiles regrouping.
No, to jest ten moment, w którym powinien po prostu zostać, kurwa, tam. I niech siedzi sobie, wiesz, w swoim miejscu, nie?
No. Kurwa, znowu za wysoko. O, idealnie! No i patrz, będzie tu siedział. No chuj z nim teraz, to ja tutaj nie będę siedział, no to bez sensu.
Keep the hostage safe. Hostiles approaching.
No a wiesz, w sumie dwóch powinno być w jednym miejscu, Arek, nie?
No ale my się postrzelimy, coś czuję.
O. No tak, to też prawda. Dobra, on uciekł tam, robi na fragi. Zajmij swoje miejsce, Arek. Zajmij swoje miejsce, spoko, spoko.
O cholera, ale dostałem.
Dobra, dobra. No idiota, kurwa.
Nie mam amunicji.
Be advised, Op 4 has visual on the hostage. 3 hostiles left.
Dobra, uzupełniam się.
Dobrze.
Ale to kurde, myślałem, że już zabiliśmy ich wszystkich.
The threat has been eliminated. Hostiles regrouping.
Arek, też uważaj na przebieganie, nie?
Secure the hostage.
Ty, myślałem, że już jest po sprawie, powiem ci szczerze.
Nie, spoko. Nie o to chodzi. Mam nadzieję, kurwa, najgorzej, że ten Magnus, kurwa, to typowo idzie na fragi, nie? Typowo idzie na fragi, a jeszcze chujowo gra, nie?
No to poczekaj, to niech zginie.
No, właśnie ma dużo energii. <laughs> To wkurwia. No.
Hostile insertion. Prepare to engage.
Ktoś tu nie wziął nadal.
Nieważne, pierwszy to. Taczanka chyba. Dobra, ja zostaję tu, gdzie jestem, nie?
Idą, idą, idą.
Oj, kurwa, idiota.
Co jest?
Przepalanka, nie wiem gdzie. Pomieszczenie obok.
Góra jednak.
Kurwa.
Remaining.
Jak żyjesz?
Dobrze.
Ładnie, ładnie.
Op 4 has eyes on the hostage.
O cholera! To nikt tam nie bronił tego? Ja pierdoczę, dostałem w plecy.
No widzisz.
Przebieg i mówię, kurde, jest dobrze.
Żyje.
Żyję, żyję na szczęście.
Hostiles eliminated.
Ale ci powiem, że się nie spodziewałem.
Ha, ha, ha.
Hostiles regrouping. Secure the area.
No ja za dobrze nie żyję, ale...
No chyba nikt nie żyje za...
Gdzie jesteś? Aha. No dobra. Mamy jakieś mega dziury?
Hostile insertion. Keep the hostage safe.
Mamy tylko tył. Nie wiem.
No to ja jestem w tej norze, wiesz, której, nie? Będę starał się bronić górę.
O. Idzie astma.
U ciebie, Arek, u ciebie.
O.
A ja pilnuję góry. No i chuj, nic więcej tak naprawdę.
Be advised, Op 4 has visual on the hostage. Hostage down by enemy fire.
Tył, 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 tył! O cholera.
Dobra, dobra, spoko.
Leżę.
Kurwa, trzeba reanimować gnoja.
Leżę, leżę.
Aha, ty leżysz, kurwa.
Ale ciebie pojechał.
No. Oj chuj, no bo to ja chciałem reanimować.
Nie, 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 dobra, rozumiem, rozumiem.
All friendlies have been neutralized.
Powtarzamy?
Wiesz co, nawet chętnie. Szczerze.
Nie, no dobrze szło, nie było tragedii takiej jak <laughs> zawsze.
<laughs> No. Powiem ci szczerze, nawet chętnie. Gdyby nie to, że ludzie po prostu troszeczkę na fragi jadą, nie?
Na fragi idą. Ninja style. Jutro szwagier do mnie przyjeżdża. Właśnie. Właśnie.
Próbuję tak samo ruka biorę, nie? Żeby...
I zbrojownia?
Patrzę. Kurwa, a magazyn? Co był to? U góry on jest, nie?
A może spróbujmy. Magazyn, no.
Magazyn. A chuj, wybrałem magazyn.
Ja też. <clears throat>
Hostiles regrouping. Secure the hostage.
Dobra, okna i dziury, Marcinie.
Armor. H, tak ostro.
Hostile insertion. Keep the hostage safe.
A co?
Zostawiamy, dobra, ja biorę, wiesz.
Dobra, które okno bierzesz? Bo linek trzeba pilnować. O, ja już mam.
No to dobrze. To już pilnuj. Ja to standardowo, Arek, bronimy się.
Mam drugą.
Dobrze, już pilnuj, Arek.
Mam cię. Mam trzecią. Pięknie. O ja pierdoczę, w swojego postrzelałem.
Dobra, postaw go.
Nie, moja wina. Leżę. Masakra.
3 hostiles left.
Nie, jednak faktycznie jest tu za ciasno na piątkę osób.
Idzie ten tarczownik.
The threat has been eliminated.
Dobra.
Reinforce the area. Hostiles regrouping.
Nie, no moja wina. Kolesiowi w plecy strzeliłem. Totalnie, nie?
Kurwa, rzeczywiście, tu jest strasznie.
Tu jest za ciasno. Tu się coś...
Ale jest tu też tylko czterech.
No bo zabiłem, nie? Naszego. Znaczy zabiłem, raniłem, podnosiłem i dostałem.
Nie, on wyszedł.
Dobra.
Keep the hostage safe. Hostiles approaching.
To samo.
Astma będzie szła po schodach. Linki nie widzę.
Linki 0.
O, u ciebie chyba jest, co?
Jest linka u mnie, dobra.
No chodź, kurwa. <laughs>
Op 4 has 20 on the hostage.
U mnie nie ma linki, aż dziwne.
I u mnie jest linka, spoko.
Oho. Ale to nie u mnie.
Seconds left.
U mnie jest spokój.
Gdzieś będzie u tego po prawej typa.
Hostiles
No i świetnie.
No i pięknie.
eliminated.
Bardzo dobrze. No nie ma się co.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Hostiles regrouping.
Na spokojnie.
Secure the area.
Ty, jednak ta góra chyba jest bezpieczniejsza mimo to. Bo to na tych głupich linkach muszą wlatywać, wchodzić, nie?
Hostile insertion. Prepare to engage.
O kurde, ale mnie zmasakrował. 9 życia mam.
Jak to?
Bo z dołu strzelał do mnie.
Ja?
<laughs> Jo. No ja go zdenerwowałem, bo do niego strzeliłem, to prawda, nie? Ale jakiego cela miał skubaniutki. Mam linkę.
Idą od góry na bank i to pas ma.
O cholera.
Op 4 has eyes on the hostage.
O kurde, swojego zagazowałem. Ta runda mi nie idzie, totalnie.
Hostage down.
Kurwa.
3 hostiles remaining.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, Arek, poczekaj.
No nie, nie, spoko, ja się wycofam.
Hostage neutralized.
Reanimuj naszego kolesia, bo umrze. A.
Dobra, to niech on zajmie się czymś. <laughs>
Reinforce the area.
On uzupełnia.
Hostiles
O, widzę. Widzę, że nie czczaił bazy.
Hostage revived by operators.
O kurwa. Myślisz?
Poczekaj. Myślę, że będzie tu źle. Dobra, rzuciłem, tam gaz rzuciłem, także nie podchodź blisko.
To Dobra, będziemy tutaj trochę...
Hostile insertion. Keep the hostage safe.
Dobra. Idę do okna. Mam linkę, to już zostaje.
Cholera.
Mam następną linkę.
Też mam.
Mam następną.
Kurde, też mam.
No dobrze. Dobra, na razie nie mam.
Enemies left.
O cholera.
O.
Dobra. O ja! Dobrze, on tam ich trzepie ostro.
Linkę słyszałem. Czy mi się wydaje?
Też?
Wydaje mi się, sorry.
Hostiles eliminated.
O kurwa, możemy tutaj to
O kurwa.
Hostage regrouping.
zamurować?
Czekaj.
Secure the hostage.
Nie. Kurde, nie mam pomysłu. Trzeba zrobić wyrwy. Aha, tu jeszcze.
Tutaj mówisz? No i tak oknami wejdą, tutaj niewiele to zda
Kurde, no.
The
się, wiesz?
No.
hostage safe. Hostiles approaching.
Dobra, zajmujemy pozycję, Arek.
Tupią, tupią. Mam linkę.
Dobrze, to już stój.
Boję się o plecy, ale tam chyba...
Nie, wiesz co, twoje plecy są w miarę bezpieczne. Jest linka, Arek, jeszcze jedna.
O kurde, nie wierzę w to.
Kurwa.
Dziękuję.
No.
Czekaj, rzucam C4.
Tak.
Pomogło?
Kurwa.
Hostiles the hostage.
Nikogo nie widzę.
Dobra. A, tu jeszcze byli. Dobra, uważaj, tam ich jest trochę.
Be advised, OPFOR has visual on the hostage.
Ja już padłem. Masz ich czterech, pięciu.
Otóż.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Albo czterech. A, u ciebie jeszcze był? O kurde. Nie, no moja wina z tym gazem, tam przesadziłem, za płytko rzuciłem.
<laughs> It happens. Ale już nie, ale już nie chcę.
I medyk leżał oberwał.
To spróbujmy coś innego.
Nie potrafię oszacować odległości jeszcze. Tak samo z dynamitem ci powiem, wiele razy sam się wysadziłem. No nic, no najwyżej się ktoś na mnie obrazi i tyle, nie? <laughs> Co, eliminacja, co? Co ty na to?
Och, ile bym dał.
Ile?
Piwko.
Liwko, liwko.
<laughs> Toż po piwko. Ale coś czuję. O, baby, baby!
No to możemy powtarzać, aż ugramy.
Aż ugramy, nie? <clears throat>
A ja ci powiem, zaszaleję dzisiaj.
O. Ma znaczenie skąd? O, Blitzem ktoś gra. Ciekawe.
Naprawdę?
Ciekawe. No.
A jak się dobrze czuję?
No to ci.
Wiesz, Blitza to jeszcze rozumiem, bo on oślepi wroga i spokojnie przymierzysz. Tam ile ma tych 6 strzałów chyba, czy 5, nie?
Eliminate all hostiles.
Zależy, jaką broń wybierzesz.
A jak to zależy, jaką broń?
No przecież on też może wybrać pistolet wielostrzałowy.
No to widzisz, to fajnie.
A, tędy idziesz? Idę z tobą. Dobry pomysł.
O, nie, bo to tu się możemy już rozdzielić, ci powiem tak.
Pozabijać się możemy.
No.
Ja mam Thatchera, pamiętaj, nie? Będzie...
Słyszałem typa.
Ja jestem za tobą, na twoich plecach tak jakby chodzę, dobra?
Dobra, tam. Co tak pyrka, gdzie to jest? O kurde, na dole nasz pad.
Dobra.
Czekaj może. Zabili go?
Jednego już nie ma. Idziesz na dół?
Ale streeta mam. Kurde, stary.
Dobra, dobra, spokojnie.
Kurde, ten zegarek jak tu tyka. Ty, no dół wydaje się być czysty.
Nie?
Spadamy chyba stąd, co?
Tutaj też są schody, Arek.
A no, a ty. Na dół idziemy?
No nie, spoko, idziemy do góry.
O cholera.
Kurwa, za dużo nas tu razem. Zginiemy. Ale to jest gra do zrobienia. O! To. Kogo nie ugrałem jeszcze?
Co tam tupie na schodach?
Dwóch. W plecy nas jebło.
Ale ty, kurde, ale słyszałem ich kroki. Tak mi podpadło.
Trochę moja wina, bo miałem niby plecy pilnować, a...
Ważne, że nas nie ustrzelili, wiesz? Dobra, tu czysto. Sześciu. To gdzieś na dole. Ale niby dół sprawdzaliśmy, nie?
No.
Astma idzie, słyszę.
Masz, idzie jedna z... Tam był.
3 enemies remaining.
Ty, ugramy to za pierwszym razem, na bank. Jest jeszcze jeden.
Wiem.
O, ale pięknie.
Op 4 eliminated.
Łajdak! Przyszedł jeszcze do mnie, nie do ciebie, nie?
Friendly mission successful.
<clears throat>
Ale. Żeś go pomerdał.
Po jajkach. Yeah! Dobra, możemy z ludziami grać.
Cholera, szkoda, że tak. Kurwa, chujowo, że tak szybko.
No to jeszcze raz możemy zrobić.
Mówisz?
No, ja chętnie.
Pęc?
Ja chętnie.
No to zobaczymy, czy jeszcze ktoś się dołączy, nie? Bo to też tak dwóch to za... Patrz, pięknie.
No to fajnie. Taka eliminacja to dawno nie było, nie?
Nie? O patrz, jeden odszedł. Znaczy jeden zrezygnował. No trudno.